Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z FIFA dwadzieścia trzy. Dzisiaj będziemy robili pika z ikoną dziewięćdziesiąt plus. No. Przynajmniej dobrze, robię pika z ikoną. O kurde. P P osiem szóstka jakaś. Albo, dobra. Dobra, osiem piątka Gnabry, niech będzie. Nawet nie będę się oceną przejmował. Kulusevski na pewno tutaj pójdzie na przepałkę. Kurde, za daleko troszeczkę poszedłem, ale Gaja na pewno. Nawet nie wiem, ile będę miał z oceny. <laughs> Kurde. Mount. No i teraz przepalmy takie totalne gówna. Na przykład osiemdziesiątki same. I Dubrawka, dobra. I chyba wyjdzie skład osiemdziesiąt sześć. Albo może nie wyjść. No właśnie, nie wyjdzie. osiemdziesiąt pięć. Dobra, musiałbym przepalić karty z lepszego sortu. Na przykład... Niech będzie Jordi Alba. Też nie, no bez sensu. Dobra, to... Ryzyk, fizyk, niech to będzie Ter Stegen. Bez sensu. <laughs> Nie no, bez sensu. Dobra, to musiałbym te osiemdziesiątki w piździe zostawić. Dobra. Eee, niech będzie Jules Koundé. Czemu by nie? Ech, musiałbym się z tym składem już długo męczyć. Ale otwórzmy paczkę piłkarzy Elektrum Premium. Zarobiony skład z ikoną. Jest to Mario Hermoso. O kurde. Hmm. Jeszcze duplikat. Super. Przynajmniej jestem pięćset monet do przodu. Okej. Jeszcze Pickford. Spoczko. I to mi się bardzo podoba. I robimy ostatni skład na pika z ikoną dziewięćdziesiąt plus. To już drugi. To już drugi w FIFA pik z ikoną. No, mam nadzieję, że nie musiałbym przepalić na niego. <laughs> Dobra, najpierw zaczynajmy od walkoutów. No to Rudiger, Trapp, Albo musiałbym przepalić Zinchenko, no właśnie. Bo to jest jedna z kart z lepszego sortu, czyli takie dziewięćdziesiąt, kurde. No to na pewno Zinchenko z takich kart Ben... No nie wiem, czy Benteke. Benteke na pewno pójdzie na lepszy sort Ricky Puig. Dobra, teraz złote. Złoty. Dobra, ryzyk fizyk. Ryzyk fizyk. Hradecki, Pickford. Teraz osiemdziesiątki same będą. Ciekawe, czy przetrwamy. Przetrwamy tego pika z ikoną. Kurde. Przetrwamy to. Nawet jest odrobinę za dużo. osiemdziesiąt sześć. Dobra, zostawię tego Zinchenko. Na pewno. Na pewno zostawiamy tego Zinchenko. Wezmę sobie za Zinchenkę jakoś osiemdziesiątkę. Na przykład tego Hermosa, którego dostałem już przed chwileczką. No i jest osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć. Ach, dobra, za późno. I otwierę w razie W paczkę. Dobra, teraz przechodzimy do pika z ikoną. I co my tu dostaniemy? Oby jakiś shapeshifter albo jakiś dobry. Co to jest? Co to jest? Ale dobre trafy mi się trafiły, patrz. Kaka, Nesta, Cantona i kurde Frank Lampard. Jezus, co to jest za traf? O Boże. No nie wiem, czy na tym etapie gry chcę Cantonę, ale ten Nesta mi... No nie wiem, Nesta albo Kaka. Albo, nie no, Franka Lamparda na pewno nie biorę, ani Cantony. Nie no, Cantona, kurde. Nawet ja zrobiłem u nie, z niego pięć wyzwań. Na pewno nie Kaka? Nie no, Kaka, nie wiem. Nie wiem, co ja mam wybrać w takim dobrym piku z ikoną. Miały być shapeshiftery! Dobra. Dobra, to wezmę Nestę. I przynajmniej będzie tyle, kurde. Wezmę Nestę w razie W. Dobra, Nesta pójdzie na przepałę. Na pewno. dwa na trzy. No, kiepskie statystyki. No to Nesta na pewno pójdzie na przepałkę. Kurde, chciałem shapeshiftery zobaczyć, a tu nic. Niestety. I otwórzmy ostatnią paczkę. Za ikonę. A i w dół. Okej.
I dostaliśmy Sudamerykanę za dwieście sześćdziesiąt sześć dolarów. Okej. To nie było... To nie było dobrze zagrane. No na pewno nie, bo przepaliłem Zinchenko. Albo przepalę tego Nestę na... No właśnie, ty durniu, nie masz informa. Ja pierdzielę. Nie, nie masz informa. No właśnie. No to przepalę na pika osiemdziesiąt siedem plus do wyboru. Nestę i Zinchenko. Dobra. Bo i tak Nesta na tym etapie gry mi się nie przyda. Na nic. Dobra. Ale ikona Toty. Ikona Toty. Przynajmniej pierwsza ikona w życiu trafiona. Toty. No ale niestety ikona Toty idzie na przepałkę. Nie na tym etapie gry. Dobra, Zinchenko. Muszę mieć osiemdziesiąt cztery składzik, ale na tym etapie gry już nie mam kart specjalnych. Co to kurde jest? O nie. Niedobrze. Kimisia jeszcze miałem, o co chodzi? O nie. Już nie mam foderu. Nie mam foderu na nic, kurde. Na nic nie mam foderu. Przepaliłem Nestę, przepaliłem Zinchenko, Kimisia teraz, kurde. No niestety dostaliśmy na razie taki średniawy traf na tym etapie gry, bo nie Ramsdale'a, debilu! Nie Ramsdale'a! Skezyski! O, dobra, Szczęsny. Kessie, Schmeich. Mikita... O shit. No to trzeba mu mi, mi to teraz mówić. Politano i Mkhitaryan. Ale mi się nie władowało więcej kart. Co to za porąbana aplikacja? To nieźle. Dobra, to pozbędę się Kimisia. Jak będę potrzebował. Kurde, oby w takim piku osiemdziesiąt siedem plus mi poleciał jakiś inform, bo by na tym etapie gry mi się przydał. Dobra. Kufal. Kurde, nie. Dobra. Przepaliłem Nestę. Pierwszą ikonę Toty w życiu. No ale na tym etapie gry mi się w ogóle nie przyda. A ja potrzebowałem środkowego obrońcy akurat. Pik osiemdziesiąt siedem plus Klaus Futties! Tak jest! Dostaliśmy w końcu top bocznego obrońcę.
pięć na cztery! Wow! Jonathan Clauss! Metr siedemdziesiąt osiem. Dobrze, że ma pozycję P O. Wysoka, wysoka. Lepsza noga prawa. Jezus. Dobrze, że dostałem tego Klosa w końcu. dziewięćdziesiąt dziewięć tempo, osiemdziesiąt dziewięć strzelanie. Wow. Wow. Wcześnie dogrywa. To jest jedyna cecha u Klosa. Ale dobrze. Spika osiemdziesiąt siedem plus. Dostałem kolejnego Futties. Dostałem kolejnego Futties. Dostałem Klosa. Tak jest. No i teraz mogę uporządkować skład. No to niestety Wilfred Zaha, z tobą się żegnam, koleżko. Bo na tym etapie gry nie będziesz mi w ogóle potrzebny. Jedyne co się nadasz, to na przepałkę. Kurde. Jedyne co się Wilfred Zaha nada, to na przepałę. No niestety muszę zawitać Klosa. Witam Klosa w pierwszym zespole. W pierwszym meczu będzie... Ja mam dopiero trzy mecze wygrane. Kuźwa. Dobra, muszę użyć karty ustawienia się. Jest, będzie to P O i będzie miał zgranie wtedy. Będzie fajnie. Kurde, potrzebowałem w końcu bocznego obrońcy. Ale gdyby dał mi Lucio, to byłbym bardziej dumny. Ale jest git. Jest git. No. Jest git. No. Jonathan Clauss. No, fajnie się wkomponuje w ten skład Futties. Wow. Wilfred Zaha na razie po, poszedł odpocząć. Coś mi się wydaje, że chyba zrobimy kolejnego pika osiemdziesiąt siedem plus do wyboru. To już, to już będzie ostatni pik osiemdziesiąt siedem plus. Bo nie wiem po co mi Nani, po co mi yy, Zaha. No to dobra. No i Modric. Jak... Nie no, Modricia na razie pod inną przepałkę zostawię. Na razie przepalany będzie Wilfred Zaha z kolejnymi jego mościami. Yy, Joshua Kimmich, Wojtek Szczęsny, Pogba. Nie no, Joshua Kimmicha, kurde gościu. Dobra. Pogbę zostawiłem. Ym, Kessie, Schmeichel. Jezus. Mi się więcej tych kart musi wczytywać, jeżeli chodzi o tą przerąbaną aplikację do FIFA dwadzieścia trzy. Kurde.
Ale fajnie, że dostałem Klosa dziewięćdziesiąt sześć. Na pewno się ucieszę, że trafiłem tak top bocznego obrońcę. Kurde, dostałem Klosa dziewięćdziesiąt sześć. Jasny gwint. O Boże. Nie no, Freda nie chcę przepalić. Albo? Wiecie co? Przepalę Freda. Bo już skończyłem wyzwanie z zawodnikami z Man United. No i w końcu możemy się ucieszyć swoim życiem. Żegnaj Zaha. Żegnaj Zaha. Nie wiem, ile tam meczy zagrałeś, ale żegnaj. Oby był inform. Albo, albo coś dobrego. Albo Futties. Drugi Futties, albo nic. Okej. No niestety. Bez informa, bez Futties, bez toty, ale Skriniar dziewięćdziesiąt i Mitoma dziewięćdziesiąt. Kurde, teraz trudny wybór pod przepałkę. No to dobra, weźmy sobie Skriniara. Skriniara dziewięćdziesiąt. Dobry foder. Musi się po coś przydać. Wezmę Skriniara dziewięćdziesiąt. Tak pod przepałkę. Dobra, jeszcze sobie wejdę w zadania. Troszeczkę mi brakuje meczy do wygrania pod ikonę. No pod ikonę Scholesa brakuje mi siedmiu meczy do wygrania. No pod ikonę Scholesa brakuje mi siedmiu meczy. Pod bramkarza chyba mi brakuje jednej bramki Francuzem. No i wygrania dwóch meczy. I tak nie będę potrzebował w sumie angielskiego bramkarza, bo mam Janka Oblaka. Albo wiecie co? Pod zadanie. Pod zadanie z, od, z pola Scholesa, no to raczej by mi się przydał. Strój. Za to wszystko paczka dwóch piłkarzy? Co to? Co to? Kurde. Albo dobra. No. Raczej wezmę to, co. Moi drodzy, trafiliśmy Futties, trafiliśmy to, co nasze. No i spoko. Kurde, trafiłem ikonę Toty. Pierwszą w życiu. Przepaliłem ją. No i mi jest z powodu żal. Przykro. Kurde, mogła być jeszcze ikona Tytan e, Franka Lamparda. Ale nie na tym etapie gry, gdzie zacząłem dopiero przepalić. Dopiero zacząłem robić zadanie na ikonę Baby. Także moi drodzy, ja się będę z wami żegnał. Widzimy się w piątek. Jutro jest piątek, durniu. Gdzie omówimy sobie piąty tydzień Futties. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć. Elo.